Cześć, ja jestem Kas, to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Cat Quest. Zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy chyba mniej więcej, dlatego że nie jestem tego pewny, dlatego że pomiędzy odcinkami chwilę sobie podfarmiłem golda, wykupiłem kilka czarów. Już wam pokazuję. Zmaksowałem 3 czary, jak widzicie. Ups. I teraz ruszymy w dalszą drogę. Znaczy nie z głównym questem, ale z zadaniami dodatkowymi. Czyli polecimy sobie na wyspę, która jest tutaj. Tu jakieś tam pojedyncze małe zadanka są do zrobienia na 90 poziom. Także tym się zajmiemy. I swoją drogą znalazłem resztę questów, zwiedzając całą mapę. Znalazłem resztę questów, gdzie są zadania związane z eventem świątecznym. No i <laughs> nie wiem, czy chcę robić tego questa, bo okazuje się, że quest nas wysyła do jaskini z 200 poziomem albo do jaskini z 40. Dobra, wskoczymy do 200, tylko tak, zapiszę sobie, żeby <clears throat> w razie czego tam już nie lecieć do stricte tamtej małej wioski, a wlecimy tu i spróbujemy coś zadziałać. Czary, bodajże mam pod prawy trigger, to mam czar lodowy, więc muszę o tym pamiętać i lecimy w pierwszą skrzynię. O, ale cię zatrzymało. Ło. I teraz w drugą skrzynię, aby tylko nie ściągnąć tej owcy. Mam nadzieję, że się uda. Swoją drogą to troszeczkę wygląda <clears throat> jak jaskinia, w której by była owca, która zabiła, znaczy zabiła, która zabiła, no zabiła w sumie smoka wawelskiego. Dobra, jeszcze się uleczyć teraz. Strasznie szybka ta owieczka. Masakrycznie szybka. Muszę coś... Znaczy, ciężko mi coś tu więcej wykombinować. Znaczy zrobimy tak, ja wymienię jeden czar W sumie ja go nawet nie użyłem. To spróbujemy jeszcze raz. Z tym zestawem czarów, który mam, powinno się udać, z tym, że zrobimy tak. Najpierw ściągniemy owieczkę. Chodź tu do mnie. Okej. I uciekamy od niej. Ona niech se tam wróci. A my w tym czasie ściągniemy sobie jedną skrzynię. Załatwimy skrzynię, odnowimy troszeczkę manę i polecimy znowu w owce i z powrotem w... No chodź tu. A? Dobra, udało. Nie! A już można by było powiedzieć, żeby się udało. Ale dobra, na czarze powiększenia samego siebie to jest do zrobienia, a przy okazji właśnie zaliczymy tą jaskinię, więc podejdę do tego jeszcze raz. Nie będę ukrywał, ta walka jest dosyć ciężka. Znaczy to jest też trochę mojej nieuwagi związanej z po prostu z chęcią zrobienia tego jak najszybciej, no. Ale dobra, owca już mocno, mocno zbita. Ja teraz sobie ściągnę skrzynkę do siebie i zawalczymy ze skrzynką, aby odnowić sobie troszeczkę many. Ściągniemy też drugą skrzynkę, bo tu ja na tych się jeszcze troszeczkę podleczę i żeby mieć trochę many na zamrożenie owcy. Dla mnie to będzie dosyć istotne. Tylko teraz na skrzyniach, aby nie paść, bo to już by było naprawdę bardzo słabe. I wchodzimy tak. Tu slowujemy, powiększymy się i udało się pokonać tą jaskinię. To jest w sumie najtrudniejsza jaskinia w całej grze. Oczywiście trochę przez nieuwagę, ale zdobyliśmy też ostatnią rzecz, jeśli chodzi o takie pseudolegendarne zbroje, bo legendarną to już, tak jak mówiłem, dostaje się za zaliczenie gry na innych poziomach trudności, znaczy tam z dodatkowymi wyzwaniami. A my założymy Zbroję, która nam bardzo mocno zwiększy ilość HP. I jesteśmy zawodnikiem sumo. Przynajmniej tak to wygląda w teorii. Na szczęście możemy też latać. Tam jeszcze jest ukryte przejście. To ja tam wrócę na chwilę. Dosłownie. Już nie będę walczył z owcą, tylko po prostu obiegnę to wszystko dookoła i szybko znajdę przejście. Podejrzewam, że przejście jest gdzieś w lewą stronę. O właśnie. Nawet nie musiałem tam iść do walki. Szybkie otworzenie skrzynki. No, przedmiot <clears throat> całkowicie nam już niepotrzebny. Nie będę walczył, dlatego że jeżeli bym chciał powalczyć dla kasy, to lepiej iść po prostu na środek mapy i tam spróbować swoich sił. A dla expa wcale go dużo nie dostałem, także bez jakiegoś większego sensu robienia tamtych walk dla doświadczonka. Łatwiej iść na po prostu smoki albo na czaszeczki gdzieś na wyższolevelowy dungeonik, czy po prostu gdzieś w luźnym miejscu na mapie, gdzie mogą się znajdować. Serpent. Ja jeszcze tylko tu podejdę do inskrypcji i lecimy sobie w potwora. Nic trudnego, polecimy dalej. Tu też szybko pójdzie. O, szybciej pójdzie, jak je podpalimy wszystkie. Dużo obrażeń co prawda nie dostaliśmy. Nie mamy, to jest ważne, nie mamy w ogóle tarczy w tym momencie, więc wszystkie obrażenia wchodzą w HP, także bieganie też nam nic za bardzo nie da, w razie czego bez tarczy, bo przynajmniej przy tarczy mogliśmy troszeczkę ją sobie zregenerować w międzyczasie i nie tracić HP. Natomiast jako że wchodzimy od razu w życie, to musimy być tutaj pod tym względem troszeczkę bardziej uważni, bo mana też nie jest nieskończona. Co prawda wystarczy zaatakować kilka razy potwora, żeby tą manę sobie odnowić. Niemniej jednak <clears throat> dobrze jest po prostu uważać na swoje życie. Monolity, tam kilka tych ich trzeba zaliczyć, poprzechodzić sobie między nimi. Nie dochodzimy do wszystkich, żeby nie było.
Chyba już koniec i wracamy teraz do wioski. Same zadania, jak widzicie, dla nas już nie stanowią jakiegoś większego problemu. Oczywiście ze względu na poziom, który posiadamy w tym momencie, 83, zadania na poziom 50, to nie jest w zasadzie żadne wyzwanie dla nas. 55 teraz, no to przed chwilą było wyzwaniem, ale to dlatego, że jaskinia na poziom 200 była i do niej postanowiłem wejść, a nie tak jak można było to zrobić, że do jaskini na poziom 40 i wtedy oczywiście dalej żadnego problemu by nie było. Chociaż tak jak mówię, ja się cieszę, że wykonaliśmy na tamtym zadaniu, dlatego że przynajmniej tamtą jaskinię mamy już zaliczoną i tak naprawdę już żadna jaskinia nie powinna dla nas stanowić żadnego zagrożenia. Szybkie zadanko to jest chyba już ostatnie zresztą w tej wiosce. No i my mamy za zadanie teraz zawalczyć z jednym przeciwnikiem, który tak naprawdę nie stanowi dla nas większego zagrożenia, tym bardziej z rozwiniętymi czarami, które mamy. Czy to powiększeniem, czy ogniem. Zresztą innych tutaj nie użyłem, chociaż jeszcze mógłbym użyć chociażby czaru spowolnienia, z tym, że nie było to zbyt potrzebne. Dobra. Przelecimy jeszcze przez tą jaskinię. Gdzieś tu musi być schowane tajemne przejście do jeszcze jednej skrzyni, której chyba nie zdobyliśmy. O ile nie jest to... Nie chodzi o tą tablicę tutaj na środku. Tego niestety nie pamiętam. Zaraz zobaczymy. Tylko wszystko, pozbędę się wszystkiego, co żyje. I spróbujemy polecieć gdzieś w którąś stronę przy krawędziach. Na górze nie. Chyba tu może chodzić o tą tablicę. Z tym, że tą tablicę to my dopiero sobie odczytamy. Kurczę, gdzieś. Oczywiście w questie głównym. Dobra, skoro tu już jesteśmy, to jeszcze zaliczymy tego przeciwnika.
I wybiegamy z jaskini. Jeszcze jest jedna jaskinia, tą drugą sobie a w takim razie przejrzymy całą. Na 75 poziom. Dla nas to nie będzie żadne wyzwanie, tak jak wszystkie inne jaskinie na ten moment. No tylko z tym, że troszeczkę będziemy musieli poszukać samego przejścia. No i dobra, wszystko zniszczone. I sprawdzamy przejścia na boczki, czy ogólnie w każdą stronę, czy gdzieś nie ma jakieś drogi. Znając szczęście, znajdują gdzieś na samym końcu dopiero. Ale o, no to nawet nie na samym końcu, trzecia odnoga z czterech. I jest nasza wymarzona skrzynia. Różdżka, nic specjalnego w naszym wypadku. I wybiegamy stąd. Zobaczymy jeszcze, czy jest jakiś quest. No, wszystkie questy, więc polecimy jeszcze teraz w jedno miejsce. Jeszcze tak popatrzę, czy wszystkie. Tu jest jeden quest, ale to jest quest, który wykonamy w kolejnym zadaniu. Mowa o questie po lewej stronie. Zaraz obok tej wioski, przy której przelatujemy. Na lewo jest jeszcze jedna wioska, w której znajduje się zadanie a propos świętego Mikołaja. Skoro ten przycisk. Skoro już tu jesteśmy, szkoda by było nie wykorzystać tych potworów i nie podlewelować sobie na szybko. Czy tu, czy to też na tej dwójce doświadczenie <clears throat> to doświadczenie. I zaraz tu wlecimy do wszystkich jaskiń. 90 poziom. Jaskinia to nie jest nic już dla nas trudnego. Tym bardziej, że to są lodowe potwory, także po prostu wchodzimy w nie czarem ognistym i lecimy dalej. Dobra, to pokonane. Już widzę jedną skrzynkę w oddali. Mam tylko nadzieję, że nie ma nigdzie żadnego przejścia dodatkowego, które na pewno by mi sporo tu przeszkadzało, bo jednak znalezienie tutaj gdzieś odnogi w którąś stronę do łatwych by nie należało, tak obejść całą lokację.
Więc po prostu będę liczył, że nie ma tu żadnych dodatkowych odnóg. Dobra, jeden pokonany. I obaj pokonani. Jeszcze tylko owca. Tutaj w tym wypadku lodowa. I boję się, że przejście jakieś może być. Ja zaraz to posprawdzam. Tylko po to, żeby później tu już nie wracać. Nie wchodzić, nie pokonywać jeszcze raz wszystkich potworów. I dobra, pokonane wszystko. Co prawda HP trochę straciliśmy. Żeby nie było bardziej, już leczyć się nie mogę. Mogę maksymalnie po 195, jako że mam już w pełni rozwiniętą umiejętność leczenia. Także więcej się leczyć nie będziemy. Ale chyba nam to jakoś bardzo w tym momencie nie przeszkadza. Po prostu będę musiał uważać na niektórych walkach, żeby za bardzo się nie połasić o obrażenia, a żeby po prostu na tych walkach, tam szczególnie tych ostatnich, uważać i to tak mocno, mocno. Prześpimy się. Jaskinia cała zaliczona, więc o tyle dobrego. Polecimy do tego krzaczka, który tam był w jednym miejscu jako jaskinia. Ta u góry tutaj, na poziom zerowy dokładnie i pokonamy wszystko, co tu się znajduje. Z tym, że zmienimy sobie czar na czar, który by mi zabierał jak najmniej many. Dlatego, że jeżeli będę tracił za dużo many, może mi po prostu i... A dobra, jeden chyba wystarczył. Dlatego, że mogłoby mi jej po prostu zbraknąć najzwyczajniej w świecie na kolejne potwory. I nie mam many. To słabo. Słabo, słabo. Myślę... A. Dobra, mogę tak zawsze zrobić. Tam jak znika... O właśnie. Ajajaj. Dobra. To zawsze tak mogę zrobić. Jak mam manę, to mogę tego użyć. Jak nie, to mogę zawsze poczekać, aż pułapka będzie znikać i po prostu zaatakować. Tam jeszcze HP przez chwilę się trzyma, także na spokojnie. Troszeczkę to zajmie czasu, ale powinno się udać.
A chciałbym jednak, żeby nie został żaden znak zapytania, jeśli chodzi o jaskinie, ruiny i takie rzeczy. Dobra, teraz żeby na tej skrzyni nie zginąć, to by było też bardzo słabe w tym wypadku. Zaraz powinny się pokazać kolejne pułapki. Ok, jest pułapka. Damy radę? Damy radę, tak. I dawaj, no jeszcze coś będzie na pewno. To oczywiście słynne wyjścia, zachęcenie do opuszczenia lochu. Nas to jednak nie interesuje. Zaraz, a to wszystkie? Nie, jeszcze tu powinna być jedna, na prawo. Daleko, daleko, przy dawnej skrzyni. O właśnie. I cleared, czyli mamy cały loch zaliczony, całą jaskinię. O tyle dobrze. Czyli kolejna jaskinia odznaczona i lecimy w dalszą podróż. Jeszcze wiem, że jest kilka jaskiń na dole do zwiedzenia. Przy okazji, jak już tu jesteśmy, ile mam many? Mało. Ale to już sobie odnowiliśmy troszeczkę i lecimy w smoka. Trochę źle zrobiłem, że postanowiłem go zamrozić. I zmienimy sobie czar z powrotem. Dlatego, że sam czar ten po skosie uderzający nam za dużo nie daje. Tu jeszcze są, właśnie, tu jeszcze są zadania, no proszę. Tu jeszcze mam dwie wioski z zadaniami. To niedużo, ale to dopiero z samymi tamtymi wioskami zajmiemy się w kolejnym odcinku, a my polecimy jeszcze po tej jaskini. Troszeczkę <clears throat> doświadczonka złapać, troszeczkę skrzynek pootwierać, może 87 poziom wpadnie. Katana. Spoko, szkoda, że oczywiście zabiera nam moc magiczną. Dlatego też nie będziemy używać tej broni. Zresztą myślę, że mamy na tyle dobry ekwipunek w tym momencie, że zaczęcie używania katany troszeczkę gorzej by dla nas wyszło niż bieganie w ten sposób, w który teraz podróżujemy, czyli z tymi trzema legendarnymi przedmiotami, gdzie każdy zwiększa po 333 jedną z trzech statystyk. No dla nas to jest wystarczająco dużo. I oczywiście tak jak w innych lochach, mam nadzieję, że nie ma nigdzie przejścia gdzieś jakiegoś ukrytego.
Ale to za chwilę się oczywiście dowiemy, jak tylko wyskoczymy z lochu. Nie było nic. I całkiem, i dobrze, i dobrze. Teraz lecimy na dół. Jeszcze zaliczymy sobie jedną ruinę. To jest troszeczkę nowy potwór, ale nie stanowi dla nas większego wyzwania, żeby nie było. Co to za potwór? Szczerze powiedziawszy, ciężko mi go określić. Raczej zachowaniem wygląda jak owieczki, które w zasadzie nas wszędzie otaczają. I tak samo jest dosyć prostym przeciwnikiem do zabicia, także można go tam chyba sklasyfikować. Plus oczywiście same... Ciężko mi też powiedzieć, do jakiego zwierzęcia je tam porównać, ale przeciwnicy, którzy się leczą, też nie stanowią jakiegoś większego zagrożenia. Jeszcze przelecimy tutaj, tak? Jako że potwory są zagrowane, nie możemy otworzyć skrzyni i polecimy na górę do skrzyneczki. Chyba ostatniej tutaj. Na szczęście nie we wszystkich lochach są jakieś skrytki. No i ostatni przeciwnik. Jeszcze się uleczę na wszelki wielki. Co prawda już raczej bym nie, tu już bym na pewno nie zginął, bo nie ma przeciwników. <clears throat> Ale mógłbym gdzieś wyjść, wpaść w jakiegoś potwora, który by nawet zadał mi małe obrażenia i problem by się pojawił. Tym bardziej, że skrzynia była nieotworzona. Została mi jeszcze jedne ruiny i dwa miasta do ogarnięcia. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mam jak sprawdzić względem osiągnięcia, bo jest osiągnięcie za zjedzenie wszystkich ruin, z tym, że ja mam wszystkie ruiny już poza... Tamto osiągnięcie mam chyba zaliczone. No i dobra, ja oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki, gdzie zajmiemy się resztą zadań w wioskach, tych pomniejszych. Także do usłyszenia. Cześć!